Jesień to oczywiście piękne i pyszne jabłka, a jeżeli jabłka, to oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, to szarlotka. Ale nie będzie dzisiaj klasycznej szarlotki, bo zrobimy ekspresową szarlotkę w szklaneczkach. Zobaczycie, jakie to proste. Wykorzystamy oczywiście jabłka i ciastka maślane. Umyte i obrane jabłka kroję w cząstki. Na suchej patelni karmelizuję cukier. Stopniowo dosypuję cukier. Gdy będę miał już taki ładny, złocisty karmel, wsypuję jabłka, delikatnie mieszam i zostawiam na patelni, aż zacznie się ładnie karmelizować. Gdy karmel pod jabłkami się już rozpuści, wtedy mogę dokładnie wymieszać jabłka. Dosypuję trochę cynamonu i wyłączam gaz. Jabłka mamy już gotowe. Dzisiaj robię ekspresowe jabłka do szarlotki, a bardziej jabłka do deseru szarlotka, a możecie zerknąć do przepisu, gdzie robiłem ekspresowe konfitury z mikrofalówki. Zobaczcie, jakie to proste. Ciasteczka maślane kroję w kostkę. Możecie je pokruszyć, możecie je zmiksować, to już od Was zależy. Na dno szklaneczek wsypuję pocięte ciasteczka. Na ciasteczka nakładam karmelizowane jabłka. Na to znowu nakładam ciasteczka. Znowu nakładam jabłka. Ponownie nakładam ciasteczka. Ubijam mocno schłodzoną śmietankę. Dodaję dosłownie jedną łyżeczkę cukru, pudru. Gdy śmietanka się ubije, nakładam ją na wierzch deseru. Dosłownie łyżeczka cukru pudru, pół łyżeczki cynamonu. Siteczkiem delikatnie posypuję bitą śmietanę i dekoruję deser laską cynamonu i listkiem mięty. I gotowe. Zobaczcie, i minęła zaledwie chwila i desery mamy już gotowe. Możecie je złożyć od razu do szklaneczek i mogą czekać na przyjście gości, a możecie potrzymać je w osobnych elementach i złożyć dopiero wtedy, jak przyjdą goście. Czy użyjecie do tych deserów bitej śmietany, sosu waniliowego czy lodów waniliowych, to już nie ma znaczenia. Użyjcie tego, co lubicie. Desery wyglądają naprawdę bardzo ładnie i zapewniam, że są bardzo smaczne. Jak się podobało, to wiecie, co macie robić. Subskrybujcie kanał i łapki w górę. A jeżeli macie jakiś fajny pomysł na ekspresowe desery, to oczywiście piszcie w komentarzach. Czekam na to. Przygotujemy je w następnych odcinkach. Cześć!